Grzegorz Kuczek z telewizji T V N. Możemy chwilę z panem porozmawiać?
A nie ma o czym prawie rozmawiać.
Czemu?
Muszę uciekać już dzisiaj, chodzę
Co się stało?
Jak to się stało? Nie wie pan, co się stało?
Ale to pan też już sprzedał dom?
No.
W ramach tego programu dobrowolnych nabyć?
Tak, tak.
Czemu pan sprzedał?
No jak czemu sprzedać? Jak chodzi co drugi dzień przyjeżdżali, namawiali do tej sprzedaży, no to, to, to wie pan.
No i jak pan się czuje?
A ja powiem panu, że jakoś tak na razie przechodzi tak łagodnie, ale nie wiem, jak to dalej będzie.
Ile pan tu mieszkał?
Dwie piątki. pięćdziesiąt pięć lat.
No ale jest pan zadowolony z tej ceny?
Tak, na pięćdziesiąt procent.
pięćdziesiąt procent.
No.
To mało.
<laughs> Mało.
Co, co pan sprzedał? Dom?
No to wszystko i trzynaście hektarów ziemi.
Zabudowanie? Łza się wokół panu kręciła, jak pan to sprzedawał?
No, nie, raz satyra jakoś przeszło.
Przeszło?
Przeszło.
Pan Marian wkrótce będzie musiał opuścić swój rodzinny dom, tak jak wielu jego sąsiadów, którzy sprzedali swój dobytek spółce C P K. Dziś bramy ich posesji zdobią nowe kłódki i łańcuchy. Wkrótce te domy zostaną zrównane z ziemią.
Widać, jak koparka kruszy nowy dom. Praktycznie została jeszcze tylko kawałek domu gospodarczego. Panowie się tak spieszyli, że musieli to robić również nocą. Pierwszy dom, który wyburza spółka C P K.
Taki los czeka wszystkie domy w wielu miejscowościach wokół podwarszawskiego Baranowa. Będą musiały ustąpić miejsca największej rządowej inwestycji, Centralnemu Portowi Komunikacyjnemu. Plany tej rządowej inwestycji budzą jednak w ludziach silne emocje, bo dla wielu jej realizacja będzie oznaczała utratę dorobku życia.
Czemu pani płacze?
Z nerwów, bo człowiek nie śpi.
Pana sąsiad jest załamany.
Dowiadujemy się, że ta narodowa inwestycja, mówiąc krótko, ma nam zabrać dom.
Pani dom do wyburzenia. Co pani zrobi?
Dla mnie to jest dramat. Ja mam już tyle lat, że proszę pana, ja już naprawdę następnego domu nie będę budowała.
Nie wiem, tu albo się krew poleje, coś nie będzie tu, ludzie się popowieszają, zobaczy pan, co tu będzie.
No.
To będzie tragedia będzie.
Mieszkańcy terenów, na których ma powstać C P K, boją się, że stracą na sprzedaży swojej własności. Twierdzą, że w ramach tak zwanego programu dobrowolnych nabyć C P K oferuje zbyt niską cenę za nieruchomości i nie daje możliwości jej negocjacji.
Program dobrowolnych nabyć. Jak pan ocenia ten pomysł?
No, pomysł jako taki jest dobry, tylko oferta jest zła. Proponowane warunki nabycia nieruchomości nie są takimi, za jakie druga strona byłaby gotowa sprzedawać.
Chciałem się zgłosić, w sensie zobaczyć w ogóle, jaka będzie wycena. Niestety, ja zrezygnowałem.
A dlaczego?
No za pięćset pięćdziesiąt tysięcy?
Jaka działka?
trzy tysiące pięćset metrów.
Pan się śmieje.
No śmieję się, bo to mam. Z nich trzeba się śmiać.
A w pani przypadku jak to wyglądało?
No cenowo po prostu <laughs> śmiesznie. osiemset osiemdziesiąt tysięcy za pięć siedemdziesiąt siedem gruntu. No i dom, duże podwórze, dom ponad sto dwadzieścia metrów.
Prawie sześć hektarów. Jak się państwo czujecie z tym wszystkim?
Znaczy beznadziejnie. Nie śpimy po nocach, myślimy i przemyślujemy, co z nami będzie. Nie wiem.